Mamy tutaj pniak drzewa przygotowywanego do przeszczepienia. Grubość około dwanaście centymetrów. Pomimo tak dużej grubości na przekroju nie ma drewna twardzielowego, tylko mamy drewno bielaste, biologicznie aktywne na całym przekroju. Kora odchodzi od drewna, czyli kambium jest aktywne. Możemy więc przystąpić do próby przeszczepienia tego oto tutaj drzewka. Cięcia na zrazie wykonane. Wycinamy siodełko, na którym zraz się oprze. Zacinamy go skośnie tak, aby odsłonić dużą powierzchnię łyka. I wbijamy zraz pod korę. Uzyskujemy w ten sposób potężne miejsce styku na długości piętnastu czy dwudziestu centymetrów. Spokojnie możemy zrobić takie nacięcie i mają gdzie się tkanki zrastać. Tak oto osadzone zostało na tym pniaczku cztery zrazy. Osobiście owijam je taśmą izolacyjną. Próby przeszczepiania podejmowane wczesną wiosną. W czasie prób wiosennych wykorzystuję taśmę ciemną, żeby zwiększyć napogrzewanie powierzchniowe, a teraz w lecie trzeba stosować materiały jasne, aby uniknąć poparzeń łyka pod spodem. Całość jest opatulona folią. Kołnierzem foliowym. Niektórzy wykorzystują w tym celu puste również butelki P E T. I do środka jest, są nawalone wilgotne trociny. Te wilgotne trociny po pierwsze z wierzchu parują, więc schładzają całość, utrzymując zrazy w chłodzie, może troszkę uśpieniu. Po drugie, wszystkie zrazy, wszystkie patyki mają na sobie przetchlinki. Rośliny mają zdolność pobierania wody przez przetchlinki i jeżeli wypełnimy taki kołnierz wilgotnymi trocinami, to wtedy zrazy mogą dokonać procesu rehydratacji, ponownego uwodnienia w razie gdyby były podsuszone. Jeżeli operacja ulegnie, jeżeli operacja będzie zakończona sukcesem, to w ciągu tam najbliższego miesiąca wybiją nam tutaj nowe pędy ze zrazów umieszczonych w podkładce. Jeżeli nie, tutaj mała strata. Ten, to drzewo było przeznaczone i tak do usunięcia.
Zabiegi dodatkowe w krajach takich jak Stany Zjednoczone czy Kanada zaleca się przykrycie tej części górnej dodatkowo jeszcze osłoną z folii aluminiowej, która ma dodatkowo chronić przed nagrzewaniem się zrazów, aby je jak najdłużej utrzymać w stanie uśpienia po umieszczeniu w podkładce. Na Mołdawii wykorzystuje się zwykłą gazetę, która również jest biała i odbija więcej promieni słonecznych, chroniąc przed nagrzewaniem. Mołdawia ma klimat suchy, więc ta gazeta przetrwa ten miesiąc. U nas bardziej wskazane byłyby metody amerykańskie czy kanadyjskie, czyli właśnie jeszcze dodatkowy kołnierz z folii aluminiowej, aby całość przytrzymać dłużej w chłodzie i uśpieniu. Powodzenia. Szczepienie zrobione. Widzę, że ze zraza wybija wyraźnie pęd. Taka bardziej, bardziej energiczny wzrost świadczy o tym, iż wybija już z soków podanych przez wzrost, a nie z zapasów z pędu. Wtedy przyrościk jest taki malutki. Ten pęd idzie na razie zapasami z wilgoci i substancji odżywczych z pędu, a ten wydaje się, iż już jest powolutku zaopatrywany z pnia, na którym go naszczepiliśmy. Pozwolę sobie więc na zdjęcie osłon i zobaczymy, jak to wyszło. Czy wyszło, czy do usunięcia. Jesteśmy z tydzień czy półtora od założenia tych szczepów. Pierwsze listki zaczynają przebijać się do góry przez trociny z części odmianowej naszczepionej. To znaczy, że zrazy przetrwały. Aczkolwiek, jak mnie życie doświadczeniem nauczyło, to znaczy, że nie wolno przy tym nadal majstrować i trzeba czekać, aż uzyskamy silny przyrost mocno wybijający do góry. Gdyż te małe przyrościki, które tutaj na razie mamy, równie dobrze mogą rosnąć z zapasów wody i substancji odżywczych ze zraza. I to, że wystąpiły, wcale nie znaczy, że uzyskaliśmy już połączenie, trwałe połączenie zraza z podkładką. Trzeba tym roślinom dać jeszcze czas, aż mocno wybiją, bo to wtedy będzie znaczyło, że już ciągną zasoby energetyczne z podkładki, a nie tylko ze z tego kawałeczka patyka, który został umieszczony pod korą. Odgarnąłem trociny. Wyłaniają się młode przyrosty ze zrazów. Wydaje się, iż przyrosty te szykują się do wydania pędzenia drugiego, więc w zasadzie można by chyba już zaryzykować zdjęcie osłony. Jest poważna szansa, że już doszło do utworzenia kalusa. Zawsze przedwczesne zdjęcie osłony prowadzi do usunięcia buforu wilgotności. Jeżeli ten wzrost jest jeszcze słaby, to dojdzie do uschnięcia zrazów, które nie będą w stanie dostarczyć na tyle wilgoci dla liści. Już nieraz straciłem szczepy w ten sposób. Więc z jednej strony można by już zdjąć osłonę, a z drugiej strony dam temu jeszcze kilka dni więcej. Jak uzyskamy ten drugi przyrost, silny, gruby, to już będzie niezbity dowód na to, iż mamy silne połączenie zraza z podkładką. Na dwóch zrazach, spośród tutaj naszczepionych chyba czterech, widać, że na jednym z nich już roślina rozpoczyna drugie pędzenie, a na drugim pączki już też grubną do drugiego pędzenia. Drugiego pędzenia zrazy nie są w stanie wydać z własnych zapasów, tylko muszą być już połączone z podkładką, więc w tym wypadku jestem już gotów zdjąć osłony. Jesteśmy około tygodnia od zdjęcia osłon. Trzy na cztery zrazy podejmują dość witalne przyrosty. Jest to znakomity rezultat, jak na już tak późną porę osadzania tych szczepów i bardzo długi czas przechowywania zrazów. Cóż powiedzieć, jeśli jakaś metoda działa, jest tania, prosta, no to trzeba ją stosować. Gruntowa okulizacja orzecha na drzewach stojących. Tutaj próbuję przeszczepić bezproduktywnego Seifendorfera. W koronie było założone z dziesięć tarczek. Jedna się przyjęła, jeden pączek zamarł, drugi rusza do życia. Hurra! Rok temu udało się tutaj zaokulizować Seifendorfera, z którego jestem bardzo niezadowolony. Tutaj są resztki tarczki okulizacyjnej, już się odłamujące. I malutki pączek który wybił silny pęd, drugi rok po okulizacji. No i mamy dwumetrowy przyrost, silnie rozgałęziony. Z biednego oczka na cienkim pędzie mamy grubnący pęd i wywalony w górę mocny, rozgałęziony badyl, który jeśli dobrze pójdzie, to w przyszłym roku zacznie owocować. Zostawiłem tutaj naokoło gałęzie rosnące nisko z Seifendorfera, żeby osłaniały te gałęzie mechanicznie przed zwierzyną pęd, na którym oczko przyjęło się. Sarna daje sobie spokój, przestaje psuć pędu w momencie dopiero jak mają około dziesięć centymetrów grubości. Wszystkie cieńsze pędy, do których dojdzie rogami, pozbawia kory albo łamie nawet. Więc tutaj będzie trzeba jeszcze parę lat poczekać. Dwudziestoletnio kilkie drzewo, około dwudziestu pięciu lat po posadzeniu. Orzechy dawało marne, siewka starego typu drzewo. No i tak do tej pory wywalałem. No ale pomyślałem sobie, spróbuję przeszczepić. Rok temu było gorąco, warunki były do wzrastania się dobre. No to jak tam naszczepiłem w trzech czubach, no to w każdym coś się przyjęło. W tym roku rosną już jak oszalałe, w przyszłym roku zaczną rodzić. W tym roku osadziłem z piętnaście zrazów. Na piętnaście zrazów przyjął się jeden kurdupel. Tutaj rozpoczyna wzrost. No ale powolutku, powolutku się rozrośnie. Natomiast pozostałe odrzuciły zrazy. Tutaj na tym konarze próbuję przeszczepić ponownie. Także orobić się trzeba, ale raz na czas przyjmie się i zawsze to mamy o kilkanaście lat szybciej dobre plony z drzewa, a nie tylko miejsce do sadzenia. Przeszczepiając stare drzewa, warto jest przeszczepiać je etapami. Tak tutaj mamy udane przyjęcia na czubie, udane przyjęcia na części gałęzi dolnych. Natomiast około jedna trzecia korony siewki, na której, którą przeszczepiam, została nieruszona. Jeżeli szczepienia by się nie udały, to ta pozostała część korony utrzyma system korzeniowy przy życiu i pozwoli przeszczepić drzewo ponownie w przyszłym roku. Jeżeli naszczepilibyśmy wszystkie gałęzie i nic by się nie przyjęło, to zamarłby system korzeniowy i całe dwudziestoparoletnie drzewo w tym przypadku uschłoby i, i byłoby tyle warte co opał. A tak stopniowo w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat młode szczepy, młode przeszczepione konary wejdą w owocowanie i będzie z nich pożytek.